Tomasz Grzelec tuż po wygranym pojedynku na Szarża dwa, na Szarża M M A dwa w walce wieczoru. Gratuluję tego pojedynku. Wydaje mi się, że twój rywal, e, dużo emocji go to kosztowało, jeżeli widziałeś jakby te sceny, kiedy był dosyć taki emocjonalny po, po tym, jak go pokonałeś.
A, no. E, na pewno. E, ja walczyłem u siebie, on tu musiał przyjechać i przebić się przez ten doping Cieszyna. E, no stawił mi większy opór niż myślałem. Myślałem, że pójdzie łatwiej, ale naprawdę twardy chłop.
Mhm. Nie wiem, czy to ma znaczenie, ale to było bardziej T K O czy duszenie, myślisz, bo było w zasadzie i trójkąt, i uderzenia.
Także fajnie. E,
Więc chyba przyjmuje się jako T K O tak naprawdę, ale...
e, tak, e, ogólnie w amatorskich pojedynkach, które wcześniej stoczyłem, większość kończyłem właśnie trójkątem. To jest taka moja koronna technika. No i teraz byłem bardziej nastawiony, żeby robić stójkę, uderzenia, ale w tej pierwszej rundzie przytrafił mnie na te żebra dwa, trzy razy. Odczułem to. No i w przerwie zmieniliśmy trochę taktykę, żeby pójść w parter.
Mhm.
Zresztą mówił chyba w wywiadzie, że chce sprawdzić parter.
Tak, dokładnie, właśnie chciałem do tego nawiązać, że wcześniej czy później sprawdzicie, kto, który parter, który, który z was jest lepszy w parterze tak naprawdę.
Także tak, no tak. Także no wyszło jak wyszło. Przytrafił mnie, jeszcze muszę nad tą swoją stójką popracować trochę. No, jeszcze są braki.
Aż Jan Błachowicz z wrażenia wstał i pogratulował tobie te, tego pojedynku. Stara znajomość, czy po prostu jakby no fakt, że, że, że trenował?
My z Jankiem znam się jeszcze wcześniej, bo ja jak trafiłem do oktagonu, to on jeszcze trenował. Tam później jakoś jeszcze jeździliśmy razem nawet na treningi do Rybnika, na jiu-jitsu. Także od tej pory go tam znam. On wiadomo, później przeszedł do Warszawy, losy się inaczej jego potoczyły, no ale znam go już trochę wcześniej, nie? Także, a przy każdej okazji, jak jest w Cieszynie, to wpada do nas na salę, także ten kontakt jakiś tam jest z nim zawsze.
To jest twój drugi pojedynek na Szarży M M A, teraz yy, walka wieczoru. Jak myślisz, jakoś tak, yy, kiedy, kiedy toczysz te pojedynki w swoim mieście, to ludzie z taką sympatią gdzieś tam do ciebie podchodzą, nie wiem, w takich zwy-, zwykłych życiowych sytuacjach, na ulicy czy gdziekolwiek.
Ja ogólnie staram się jakoś specjalnie tym nie, ob nie obnosić, że trenuję.
Ta koszulka wygrałem przez T K O.
Także, e, także teraz ogólnie ludzie przy okazji tej drugiej szarży, nawet po pierwszej trochę się e, dowiedzieli.
<laughs>
E, no i fajnie było paru kolegów z pracy, tu znajomi z sąsiedztwa też. No, także to, to no fajnie, ogólnie dobrze przyjmują to.
Ewidentnie dobry wybór na walkę wieczoru. Twojej osoby i twojego rywala gratuluję. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.